To znaczy ja cóż mam powiedzieć, jestem bardzo zadowolony. Wiedzieliśmy, że jak ciężkie spotkanie nas tu czeka. Przerobiliśmy, że tak powiem, przeanalizowaliśmy dokładnie spotkanie ze Zniczem Sportino, w którym Sportino zagrało bardzo dobrze. Bardzo dobrze i tylko temu, że wąski skład i trener tutaj Krutikow w końcówce nie za bardzo miał właściwą rotację do walki na deskach, po prostu uratował Znicz przed porażką. Sportino zagrało bardzo dobrze i moi zawodnicy też to widzieli. I wiedzieliśmy, czego się spodziewać, że miejsce w tabeli zupełnie nie oznacza tego, co ten zespół potrafi grać. Byliśmy skoncentrowani i byliśmy pewni swoich umiejętności, ale absolutnie nie pewni tego, że tutaj będzie łatwo, lekko i przyjemnie. Zadecydowała oczywiście czwarta kwarta, jak wszyscy wnikliwie obserwowali, zadecydowała konsekwentna gra, taką jak sobie określiliśmy w czwartej kwarcie, czego nam zabrakło kompletnie w meczu z Siedlcami, i zadecydowała obroniona deska w tej czwartej kwarcie. Nie daliśmy zbierać. Sportino po rzutach dystansowych, wszystkie rzuty dystansowe były nie z czystych pozycji, tylko z ręką. To, na czym nam zależało, to chłopcy wykonali bardzo dobrze w końcówce meczu i to nam dało zwycięstwo. I oczywiście bardzo się cieszę, że chyba pierwszy wyjazd, gdzie taka rzesza naszych kibiców nam dopingowała i bardzo im dziękuję i jestem z tego powodu bardzo zadowolony również.